Sześć lat więzienia za mem o polityku. Tak właśnie chce karać Meksyk. Partia rządząca, na czele której stoi, uwaga, uwaga, Claudia Sheinbaum. Chce wprowadzić takie prawo, że jak jakiś polityk poczuje się urażony memem, to możesz trafić nawet na sześć lat do paki w demokratycznym Meksyku. To samo chyba chcą nam zrobić w Polsce. Tak patrząc na to, co mnie spotyka, co spotyka wielu ludzi, o których słyszymy. Kara za słowo, za wolność słowa. No, w połączeniu z unijną ACTA trzy, czyli inwigilacją komunikatorów, to już będzie całkowity Saigon, czyli nie będziesz mógł nawet do swojej mamusi wysłać takiego mema, bo ktoś się może poczuć urażony, zupełnie jakby miał jakiekolwiek dobra osobiste. Gdzie w tym wszystkim jest demokracja, pluralizm, wolność słowa? A może po prostu chodzi tu o to, żeby najpierw w Meksyku, a potem w innych krajach po prostu wsadzać do więzień ludzi, którzy się nie zgadzają z daną władzą. A co to za problem podrzucić takiego mema, gdzieś tam wgrać komuś na telefon, czy włamać mu się na konto i wstawić. I proszę bardzo, mamy podkładkę do legalnego uwięzienia takiego człowieka. Musimy się temu przeciwstawić. Cieszę się, że w Polsce rośnie opór przeciwko tej duńskiej ustawie, tak zwanej ACTA trzy. No i mam nadzieję, że to zablokujemy, bo ACTA pierwsze zostało zablokowane. Potem zaczęli nam cenzurować internet na inne sposoby, ale teraz to już będzie komuna, bo czytanie prywatnej korespondencji to jest właśnie komuna.